I łącznie macie osiemnaście tysięcy sześćset złotych za jedną inwestycję. Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj powiem Wam o według mnie jednych tutaj z pięciu najlepszych metod inwestycji, które możecie zrobić. Nawet jeśli macie, nie wiem, sto złotych, tysiąc złotych, czy tam sto tysięcy złotych. Także każdy tutaj sposób będzie dla każdego. Oczywiście niektóre sposoby tutaj będą bardziej ryzykowne, niektóre trochę mniej. Niewątpliwie każdy tutaj znajdzie coś dla siebie. Na przykład trzeci sposób będzie taki bardziej ryzykowny, ostatni sposób będzie najbezpieczniejszy. No i też pokażę Wam inne sposoby. Tak, będziemy sobie lecieć po kolei. Wybierzesz to, co uważasz tutaj dla Ciebie za, za takie no najbardziej, że tak powiem, no sensowne, coś w tym stylu. Także no przejdźmy od razu, myślę, tutaj do pierwszej opcji inwestycji. I pierwsza taka opcja, już Ci mówię, co to jest. Jestem teraz na stronie etoro kropka com. Jest to taki broker, dzięki któremu będziesz mógł sobie zacząć inwestować. Ja tutaj znalazłem taką bardzo fajną opcję, która jest w sumie też na wielu innych, wielu innych tutaj giełdach, u wielu innych brokerów. I pamiętaj, że link do tej strony masz w opisie. Jeżeli chcesz sobie tutaj założyć to konto, żeby właśnie tutaj zainwestować dzięki temu sposobowi, to właśnie wejdź sobie przez link w opisie, masz tam właśnie bonus darmowy do odebrania też na tej stronie, jak sobie wejdziesz przez ten link, wszystko jest w opisie. Ok, ale co to w ogóle za sposób? Mianowicie, jeżeli wejdziemy sobie na tę stronę eToro, tutaj przejrzymy sobie właśnie te wszystkie zakładki, to możemy tutaj dopatrzeć taką zakładkę jak ludzie. Jeżeli sobie na to przejdziemy, to tutaj na samej górze mamy takie różne aktywa, w które możemy inwestować, na przykład akcje, jakieś tam kryptoaktywa, indeksy, surowce, ale nas to w ogóle nie interesuje. Dlaczego? Już Ci mówię. Ponieważ my tutaj skupimy się na e, zakładce mianowicie Copy Trader. I czym jest copy trading w ogóle? Ja też na swoim kanale nagrywałem taki film, e, no w sumie też no, nie aż tak dawno, e, właśnie tutaj e, film o copy tradingu, e, ale tutaj powiem Ci w skrócie, na czym to polega. Mianowicie jest taka opcja, że możemy powierzyć swój kapitał inwestorski jakimś tam osobom, które po prostu mają doświadczenie, działają już no x lat na rynku, tam dziesięć, dwadzieścia, tutaj są takie osoby i które po prostu się znają, tak? I mamy tutaj też takie, taką opcję filtru na przykład. Jeżeli chcemy na przykład mieć tutaj taki stosunek zysku do ryzyka, na przykład niski, tak? Chcemy zainwestować, chcemy jakby mieć tutaj taki bardziej pewny ten zysk, no i to sobie wybieramy po prostu ryzyko niskie, jak długo zamierzasz trzymać właśnie pieniądze u tego tutaj inwestora, no powiedzmy, nie wiem, rok, dwa, coś takiego, no i tutaj to możemy sobie zostawić, no i naciskamy sobie tutaj to, żeby nam wyszukało.
E, I tutaj, jak widzicie, mnóstwo mam takich osób, które mi e, wypluło tutaj, tak? I możemy sobie wejść na przykład, nie wiem, tutaj e, na ten profil, e, w zakładce przegląd. E, No wykres wygląda jak, wygląda jak najbardziej ok, ta osoba inwestuje naprawdę bezpiecznie, e, poziom ryzyka jest tylko na jedynce, tak? E, Jak widzicie tutaj. I ona działa tutaj sobie na tej platformie już od dwa tysiące siedemnastego roku. E, No, wyniki tutaj, które robi, są naprawdę spoko. E, Naj, tutaj najwyższa, jakby taka naj, e, największa strata to było tylko trzy procent, ale spokojnie na przykład w następnym miesiącu zrobiła dwadzieścia trzy procent, e, no i na przykład teraz jest pięć procent, no prawie sześć procent na plusie w dwa tysiące dwudziestym czwartym. Także e, możecie się zastanowić e, nad taką osobą, a jeżeli chcecie na przykład, nie wiem, e, w-, lubicie ryzyko czy coś w tym stylu, e, to tutaj też naprawdę macie mnóstwo takich osób. To tutaj jeżeli sobie przejdziemy też na dół, e, mamy coś takiego jak najczęściej kopio-, kopiowani. E, tutaj na przykład taką osobę kopiuje dwadzieścia sześć tysięcy osób, czyli dwudziestu sześciu tysięcy, dwadzieścia sześć tysięcy inwestorów tutaj powierzyło kapitał, e, właśnie tej osobie. E, a jeżeli na przykład sobie przejdziemy na tą osobę, e, tutaj Thomas Perry Jones, jest to inwestor pewnie z, e, tak, z Londynu, to jest z Wielkiej Brytanii pewnie, tak? To możemy zobaczyć, w co inwe-, co inwestuje, na przykład w technologię, w oprogramowanie, e, strategia makro, bardzo fajna strategia. E, jest to strategia oparta na takich danych, e, firm, e, które tam właśnie publikują, danych ekonomicznych, wydarzeniach ekonomicznych w kalend-, w kalendarzu. Jak sobie spojrzymy tutaj na jego wyniki, to naprawdę są, e, no, no wszędzie, wszędzie, wszędzie jest na zielono, tak? Oczywiście inwestycja wiąże się z ryzykiem i to nie jest tak, że on zawsze będzie, e, tutaj, e, na zielono, w którymś roku pewnie, e, będzie, będzie na czerwono, ale historycznie jak popatrzymy, e, no to każdy tutaj rok, tak, począwszy od dwa tysiące dziewiętnastego roku jest na plusie. I w ciągu na przykład tam dwóch lat wzrost to osiemdziesiąt sześć procent, a średnio rocznie to jest wzrost, e, dwadzieścia siedem procent. Czyli na przykład inwestując sto dziesięć tysięcy, powiedzmy, nie wiem, złotych, coś takiego, no to mnożymy sobie to razy jeden przecinek osiemdziesiąt sześć i łącznie macie osiemnaście tysięcy sześćset złotych za jedną inwestycję. Oczywiście patrząc tutaj na te dane historyczne, tak, e, tutaj tak, e, na podstawie tego zwrotu. Teraz nie wiadomo, jak to będzie, może być mniej, może być trochę więcej. Ok, i drugi taki sposób są to mianowicie E T F-y, e, na indeksy giełdowe. I o co chodzi w tych E T F-ach? Co to jest w ogóle E T F? Najprościej mówiąc, E T F to jest taki jakby, no taki fundusz notowany na giełdzie, e, który jest jakby odzwierciedleniem jakiegoś tam, nie wiem, na przykład aktywa, tak? Na przykład, e, indeksu, tak? E, I czym jest indeks? Indeks na przykład S P pięćset, tutaj sobie, e, w, w, w-, wygooglowałem, albo też jest takie coś jak Nasdaq sto. E, I czym się to różni? E, co to jest w ogóle indeks? E, mianowicie indeks giełdowy, e, jest to, e, jakby w skład tego indeksu wchodzi tam, e, no tutaj nazwa mówi nam, że pięćset, tak, czyli pięćset największych tutaj firm, jeżeli chodzi o kapitalizację, i te firmy są notowane, e, tam na właśnie giełdzie. E, tak, czyli jeżeli ktoś, nie wiem, wierzy w technologię, wie, że te firmy będą, e, jeszcze bardziej się rozwijały, e, jeszcze bardziej będą dochodowe, e, no to, e, jak widzicie tutaj historycznie to nam pokazało, że technologia cały czas idzie do przodu, e, firmy cały czas się bogacą, te największe, tak, top pięćset, i jeżeli popatrzymy na wykres, no to, e, no cały czas idziemy tutaj w górę, tak? E, historycznie. Teraz na przykład mamy cenę pięć tysięcy czterysta, w dwa tysiące siedemnastym roku na przykład było dwa tysiące trzysta, czyli też można nad tym fajnie pomyśleć, żeby zainwestować właśnie, e, w taki indeks giełdowy. I Nasdaq to jest no praktycznie, że, e, to samo, tylko tutaj mamy, e, sto największych spółek notowanych na właśnie amerykańskiej giełdzie. E, no jak widzicie, tutaj też to jest bardziej takie gwałtowne, że tak powiem. Tutaj na przykład w dwa tysiące siedemnastym roku mamy, no mieliśmy tam cenę powiedzmy no sześć tysięcy, teraz mamy osiemnaście tysięcy, także to poszło naprawdę tam no razy trzy praktycznie, tak? To jest też taka inwestycja bardziej długoterminowa, oczywiście, jeżeli chodzi o te indeksy, y, i tutaj raczej bym inwest-, inwestował taki większy kapitał. I też w ogóle gdzie kupić takiego E T F-a, to ja Ci to polecam po prostu kupić na X T B albo na eToro, linki także masz w opisie. Ok, i, e, trzeci taki sposób, mianowicie są to kryptowaluty. E, no można naprawdę szybko zarobić i też szybko, że tak powiem, wyzerować konto, jeżeli, e, no, inwestujecie niemądrze. Ja polecam Wam taką stronę jak coin market cap kropka com. Tutaj macie najbardziej popularne kryptowaluty, jeżeli chodzi o ich kapitalizację rynkową. Mm, tak, na przykład tutaj, no wiadomo, Bitcoin jest pierwszy, później Ethereum, e, no i to sobie tak leci po kolei. E, tutaj macie sto takich na przykład, e, jak widzicie, e, kryptowalut, no i macie też inne tam, e, strony. Jeżeli sobie wejdziemy na takiego Bitcoina na przykład i popatrzymy sobie na niego historycznie, tak, czyli all sobie tutaj damy, to ogólnie jest coś takiego jak halving Bitcoina. I już Ci mówię, co to jest. Ostatnio był ogólnie taki halving i zobaczcie, jak to poszło. Ogólnie jeżeli chodzi o halving, to z reguły, e, po prostu Bitcoin wtedy bardzo rośnie i na przykład, e, no zobaczcie, jak od momentu halvingu tutaj podrósł nam, tak? E, zrobił tutaj nowy szczyt, tak? Historyczny. A czym jest halving? Mianowicie jest to zmniejszenie podaży Bitcoina, a, e, wiemy, że jak na przykład zmniejszymy ilość czegoś, tak, jakiegoś aktywa, e, to po prostu, e, wtedy no, cena z reguły powinna iść w górę, tak? Tego jakby jest mniej do wydobycia. I dlaczego ja polecam inwestować w Bitcoina? E, ponieważ kolejny halving będzie w sumie za trzy lata, Ale jeżeli na przykład ulokujemy, nie wiem, kapitał teraz czy coś, to te wzrosty za jakby trzy lata mogą być naprawdę nieziemskie, że tak powiem. No ten kapitał włożony może Wam się zwrócić naprawdę sporo. Także to jeżeli chodzi o Bitcoina. Jeżeli chcielibyście zarobić, no, no zaryzykować bardziej i zarobić jeszcze więcej, to polecam Wam inne takie altcoiny. Tak, na przykład X R P jest bardzo fajną opcją. On też historycznie, że tak powiem, no swój szczyt miał no naprawdę duży, ale no jak widzimy tutaj, no to ma takie no swoje momenty też, nie? Ta, ta cena też idzie w sumie podobnie jak idzie Bitcoin, te altcoiny, tak? I na przykład, nie wiem, tam wiem, że w ostatnim miesiącu były naprawdę duże wzrosty, tak? Mogliście tutaj zrobić nawet, jak widzicie, no dwadzieścia siedem procent w jeden miesiąc, no gdzie, gdzie, gdzie będziecie mieć taki zysk, co nie? Także to też jest, jest jedna opcji, to jest właśnie, to są altcoiny, też polecam Wam kanał Phil Konieczny, no może znacie, jeżeli się interesujecie kryptowalutami, on tam mówi, co warto, co warto kupować, w jakie altcoiny wchodzić, w jakie krypto w danym miesiącu, tam po prostu, czy na jakiś długoterminowy okres, tak, czyli po prostu też słuchajcie się tutaj rad profesjonalnych osób, doświadczonych. Ok, i czwarty sposób są to mianowicie metale szlachetne, czyli po prostu surowce. Jeżeli chodzi o te surowce, to ja najbardziej polecałbym Wam po prostu złoto, srebro, tak, ponieważ to też jeżeli popatrzymy na historyczny tutaj no, wykres, tak, to jak widzimy, to naprawdę miało duże wzrosty i no jeżeli, nie wiem, po prostu wierzysz w te złoto, że to pójdzie, będzie cały czas szło w górę, to też warto w to zainwestować. No może nie cały kapitał, ale powiedzmy tam, nie wiem, jakąś część. Jak widzisz, no tendencja jest cały czas no, wzrostowa. Tutaj zwrot z inwestycji na pewno nie będzie na takim poziomie jak na przykład na e, kryptowalutach, ale jeżeli chcesz no, taki stabilny zysk powiedzmy, e, to złoto jest jak najbardziej spoko opcją. E, tak samo srebro. To jest bardziej dla takich osób, które mają większy kapitał i chcą po prostu włożyć tutaj e, właśnie w surowce ten kapitał. Jeżeli chodzi o taki ostatni sposób, jest to najbardziej bezpieczny sposób, mianowicie są to obligacje skarbowe. I to jest najbezpieczniejszy sposób, ponieważ no, zysk jest tutaj właśnie gwarantowany przez ten Skarb Państwa i też ogólnie ten artykuł znalazłem na makecash kropka p l, jest to największa tutaj strona, jeżeli chodzi o zarabianie w internecie, największe takie forum w Polsce, także bardzo polecam tą stronę. Jak możemy właśnie w to zainwestować, o co w tym chodzi, jaki tutaj będzie zwrot z inwestycji i tak dalej. Ogólnie jeżeli chodzi o obligacje, to tutaj na pewno musicie mieć raczej większy kapitał. No inwestować można niby od tej kwoty stu złotych, żeby naprawdę właśnie no, poczuć ten zysk, tak? No to Tutaj kilkanaście tysięcy by się przydało. I tutaj, jeżeli chodzi o opcję tych tutaj obligacji, są tutaj takie właśnie wyolbrzymione, pogrubione, trzy, dwie takie opcje w sumie, czyli mamy trzyletnie to stałoprocentowe i czteroletnie C O I indeksowane inflacją. I jak to wygląda? Jeżeli chodzi o T O S na przykład, ile możesz zarobić na takiej inwestycji? Tutaj jeżeli chodzi o oprocentowanie, to mamy tutaj sześć przecinek dwa procent. Jeżeli byśmy na przykład zainwestowali sto tysięcy, to też musimy pamiętać o tym, że tutaj działa procent składany, tak? Czyli jeżeli mamy te odsetki, tak? Czyli po pierwszym roku z tych stu tysięcy robi nam się sześć tysięcy dwieście złotych, czyli na koniec mamy sto tysięcy, sześć tysięcy dwieście i później na drugim roku jakby ten procent, znaczy ten procent, tak, jest odliczany jakby od tego, czyli od tej nowej kwoty z odsetkami. Tak, czyli tutaj jeżeli sobie to policzymy, to mamy odsetki jeszcze większe, może nie dużo, ale większe, tam no ponad trzysta złotych i w trzecim roku, jeżeli chodzi o to, to mamy tutaj no praktycznie, że dwadzieścia tysięcy zysku, no w sumie może nie zysku, tylko tutaj przychodu. Od tego trzeba jeszcze odliczyć tutaj no podatek, tak zwany podatek Belki, czyli dziewiętnaście procent. Można powiedzieć, jeżeli, jeżeli nie było tego podatku, to mamy tutaj prawie dwadzieścia procent kapitału. Jeżeli jest ten podatek, tak, który musimy płacić, to mamy no, no, szesnaście procent zysku na czysto po trzech latach, czyli no szesnaście tysięcy złotych. Tutaj też jest taka opcja jak C O I, to też jest bardzo fajnie opisane. Tutaj mamy właśnie indeksowane to inflacją. No także musicie sobie tutaj wszystko przeanalizować, co wam by się tutaj, no, że tak powiem, najbardziej opłacało. Możecie sobie to wszystko przeanalizować. Macie to też na, na tej stronie obligacje skarbowe kropka p l. Tutaj możecie sobie tam później założyć ten rachunek i tak dalej, konto I K E tak zwane, i po prostu inwestować właśnie na tych kontach. I to tyle w tym odcinku. Zostawcie subskrypcję, zostawcie subskrypcję, lajka, komentarz i linki. Pamiętajcie, że macie do wszystkiego w opisie. Dołączcie jeszcze do naszego Discorda, link także macie w opisie. I